Jesteśmy w hali numer 2 na wystawie lotniczej ILA w Berlinie, na której w tym roku Polska jest krajem partnerskim. To stoisko, które Państwo za mną widzicie, to jest część polskiej ekspozycji. Mamy w tym roku bardzo, bardzo silną polską obecność na targach. Mamy wielu wystawców, 50. To są nie tylko firmy, ale także instytucje badawcze, uczelnie wyższe. Za mną bezpośrednio widzicie Państwo robota marsjańskiego, dziecko Politechniki Białostockiej, że tak określę. To jest o tyle ciekawy egzemplarz, że robot marsjański wczoraj przekazywał w trakcie obchodu oficjalnego kwiaty od premiera Pawlaka dla pani kanclerz Merkel. To jest trzecia największa wystawa lotnicza na świecie. W Berlinie na ILA są wszyscy ważni w branży. Są wszyscy potentaci, są najwięksi inwestorzy w Polsce. Są ci, którzy jeszcze w Polsce nie są obecni, ale my mamy przez naszą obecność nadzieję zainteresować ich podjęciem kooperacji z polskimi firmami bądź instytutami badawczymi.
Proszę Państwa, teraz jesteśmy w klasie pierwszej i to jest tak, że Emiraty słusznie uważane są za linię, która oferuje bardzo wysoki standard serwisu.
Nie, teoretycznie można przez Dubaj do naokoło.
Jeszcze nie ma obłożenia, ale mamy nadzieję, że będzie 80%.
Jaki samolot tam?
Czynny jest przez cały czas lotu.
Przez cały czas lotu.
Tak, cały czas lotu. No i są miłe panie, tak jak ta pani. I'm saying that you are very kind and nice and
Create to see.